Siema w archiwum ponownie, witam ja was serdecznie z powrotem. Je, siema, Michał z tej strony, Strefa Klocków. Zapraszam. Dzisiaj mamy specjalny zestaw, bardzo dla mnie sentymentalny, z roku dziewięćdziesiątego czwartego, bodajże, jak dobrze pamiętam. Na instrukcji będziemy mieć takie, dziewięćdziesiąty czwarty rok. Zestaw sześćdziesiąt pięć trzydzieści siedem. Jest to mała motorówka i jak za dzieciaka ten zestaw posiadałem. Dlatego to jest dla mnie naprawdę duża wartość sentymentalna i zestaw ma ile? dwadzieścia, dziewięćdziesiąty czwarty rok. Mamy dwa tysiące dwudziesty, czyli zestaw ma dwadzieścia sześć lat. Sporo. Nie wiem, czy jest kompletny, czy nie. W każdym bądź razie jest kup-, był kupiony jako używany i naprawdę jest to sentymentalna podróż ku przeszłości. Zawiera, jak sami widzicie, instrukcja jest w formacie A cztery. Zawiera dosłownie tylko dwanaście kroków, więc bardzo szybko pójdzie nam złożenie. Nawet nie chcę sprawdzać, czy pamiętam, jak to się wszystko budowało, bo nie pamiętam. No to ja wracam z powrotem w moją piękną podróż ku dziecięcych lat i biorę się do, za składanie tego zestawu. Witajcie z powrotem. Mamy go złożonego. Oczywiście la-, ratowałem się instrukcją, bo naprawdę, y, ciężko po tylu latach pamiętać, y, jak to się wszystko składało. Jest to bardzo prosta motorówka. W środku ma, pod spodem ma ślizgacze, które można bardzo fajnie po stole i po dywanie się bawić, żeby nic nie zaczepiało, tylko jeździła, ślizgała się po wodzie. Ona nie pływa, od razu mówię, nie pływa. Pokrywa silnika trójkolorowa, niebieski, czerwień i żółty. Sama figurka, sama motorówka zwarta konstrukcja, z tyłu ma tylko tu ruchome, że tak powiem, silniki. I to wszystko. Jeżeli chodzi o samą figurkę, prosty nadruk na buzi, bez żadnych udziwień, nie ma alternatywnej oraz prosta nadrukowana torsik z napisem oil, czyli olej, i logo Oktan, naszej legowej firmy rafineryjnej, która produkuje paliwa dla klocków. Powiem wam, że sama ta podróż, kiedyś chyba dłużej mi to zajęło niż teraz, złożenie tego zestawu, no ale nie ma co się ukrywać, byłem młodszy, trochę bardziej <laughs> nieogarnięty, ale mimo wszystko warto było wrócić do tej przeszłości. Co ja z tej motorówki budowałem? Jak miałem trochę tych klocków, to zapewne i pojazdy kołowe, dokładałem tu kółka, może i nawet rakieta by z tego jakaś powstała, czy coś. I było wiele możliwości. Teraz więcej klocków Mamy tu nawet, o, dla porównania motorówkę tego roku, dwa tysiące dwudziestego. Sami widzicie, jaka jest różnica. Kolory inne, wszystko inne i nawet ma tutaj otwieraną klapkę, żeby dostać się pokrywę do, dla, dla kierowcy motorówki. O, o wielkości nie ma co nawet tutaj nic mówić, różnica jest widoczna gołym okiem. Tak się oto prezentuje ten zestaw. Nie ma to, moim zdaniem, te stare zestawy mają coś w sobie, jakiś klimat, że kilku dosłownie prostych klocków można było zbudować cokolwiek. Teraz nie mi to oceniać. Zapraszam, ale jednak zapraszam Was do komentowania, dajcie łapkę w górę, w dół, jak Wam się podobało, albo i nie. Subskrybowania i jakie byście chcieli jeszcze zobaczyć stare zestawy z klocków Lego. Może coś wymyślimy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.